Siema, tutaj Kris K 1999, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem nie Trollface Quest, bo takowego na razie nie ma, ale witam was w Troll Tale. No to jest jakaś historia stworzona przez tą samą właściwie firmę, tą co właściwie Trollface Quest. No więc, no bez przedłużania, no to jedziemy, nie? Nowa gra. No, drin drin, halo, halo, ja jestem wilkiem, tam robię pierogi z ziemniaków i ja jestem tutaj, a ja jestem wilkiem i kurwa zostałem złapany przez babcię, która jest bez sensu. Dobra, on nawet też nie rozumiał, o co chodzi. Ale jesteśmy trollem, więc powinniśmy sobie poradzić. No więc o co tu chodzi? To coś. Aha, tu trzeba wstać, czapeczkę. To można już iść? Z buta. Dobra, <laughs> sturlaliśmy się, okej. No to co? Panie trollu? O, podskocz. No, tak. I co? <laughs> Heca! Dobra, to było dobre. I co to jest? Flappy Bird? What the hell? O co tu chodzi? A i coś się zacięło mi. Nie wiem, czym to jest spowodowane. No i co teraz robimy? Aha, do góry. Okej. <laughs> Dobra. Teraz co? Auć. <laughs> To chyba tak powinno być. Tu jest jakiś, o tu gościu. Jakiś brzydal. Weźmy tą żabę i nakarmmy go. Rzuć go. Nie, zjadł. Wiecie co? Dobra. Nie no, dobra, zagram z głosem, najwyżej ściszę. I zrobię chwileczkę, no cięcie. Cięcie lekkie. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie zagłusza ta tak zwana melodyjka, co leci w tle. No nic, idziemy w lewo. Coś tu może jest fajnego, nie wiem, domek, pień, schody. Aha, ona jest jakaś kurzona. No i co? Uff, czujecie te bity? Dobre! No i co? Co mi teraz zrobić? No wyśmiałem i co, i se poszedł? Debil. <laughs> No nic, trzeba tam chyba się cofnąć. A tu impreza widzę na całego. Co ja mam zrobić teraz? Powiedz mi. Powiedz mi, co ja mam zrobić teraz? Aha. <laughs> Wyśmiał mi kit. Chyba tą żabę trzeba wziąć. To by było dobre w sumie.
No i co? Rzucimy w nią? Dobra, weźmy tą różdżkę. Teraz może zamienimy tego potwora. 66 kliknięć, na razie spoko. No i co? No kliknij, pyk. <laughs> W gówno się zmienił, spoko. Nawet jeszcze mucha się pojawiła. No nic, otwieramy prezenty. Upsi. Tu chyba nic nie ma, tu też. Nie ma FIFA 15? Szczękogryz mamy teraz zarąbisty. Dosłownie <laughs> nic da się ująć. Zjemy cię. Ciebie zjem. Jesteś brzydki. Dobra. Zaraz coś wyskoczy ze skrzaków. <laughs> Nie, ale to jest debilne. No i co to mam zrobić? Aha. Dobre, dobre. Ale czemu on się skrada? Aha. To tak chyba miało być. Cześć, panie skrzacie. No, coś tu trzeba mu zrobić. <laughs> Rzucić mu w ryj. Na pewno. Dobra, idziemy do góry. Szybko wszedł po schodach, bardzo dobry, bardzo sprawny troll. No nic. Tu kolejny jest przyjaciel. <laughs> Dobra, udamy teraz pewnie tego. Cześć! Dobra, mogę iść? Mogę iść tutaj do góry? Co teraz mogę zrobić? Aha, czapkę. No teraz to już w ogóle jestem skrzatem. Można wejść, spoko. <clears throat> Czy można pierożka? Jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego? No co się tak patrzysz, no ja jestem po prostu głodny i wszystko. Nie trzyj tymi rękoma, bo jeszcze się zapalisz. Kobieto. Dobra, wychodzę przez okno. O kurde, skrzaty mnie gonią! Dobra, jedziemy na koniu. Tyłem. Spoko. Jeżdżenie na koniu zawsze spoko. <laughs> No nic. I co, na gównie się wyrąbiemy? No i co mam zrobić? <laughs> Dobra, dobra. A oni nawet gówna nie przeskoczyli. To jest nie fair. Aha. No chodź tu. <laughs> Z buta mu, dobrze. Idziemy dalej. A oczywiście skrzaty nas gonią. Dzień dobry, panie wiedźmo. Jesteśmy Anglikiem z Afganistanu. Kurwa, dawaj majeranek, suko. No, wodę zrobili. Co ona robi? Chrystus, czy ty to widzisz? Co to jest? Co tu mam zrobić? A, dobra. Coś się... Dobra, mogę stąd uciekać. Uciekamy stąd, póki ona się tu jeszcze oralizuje. Dobra. <laughs> Wszystkie. Jeden tylko został skubany i wiedział, że to jest pułapka. I leci za nami. To jest wielki telefon i tu trzeba wielki abonament mieć. Halo? Babcia tam, ja jestem już tam w tym... Zimne pierogi masz, dobra, idę. Bo jeszcze będą coraz zimniejsze. Dobra, dobra, ja cię gonię. Dzień dobry, pani rzuci mi swojego złotego kłosa. Spod pachy zresztą też może być, okej.
Jedziemy. U, zakochał się. Jebany. O co chodzi tu? O ty chuju. Jest, dobra, uciekamy. Przepraszam, <laughs> że tak byłem cicho przez chwilę, ale no musiałem się skupić trochę. Jakby nie było. No co, no wychodź, trollu. Czy ty drzesz na mnie mordę w tej chwili? Uspokój się! Przegadałem go. Można iść dalej, spoko. Tylko czemu on się tak skrada? Ja tego nie rozumiem. No, cześć, cześć Krecik. Dobra, i co ja tam mam zrobić? Co to jest? Magnes? Daj magnes, spoko. <laughs> Dobra. <laughs> Jaka winda, spoko. <clears throat> Co tu tym razem? Aha. A ten nasz troll to co? Nic się nie poruszy? Co tu by można było zrobić? Aha, rzucić w nich po prostu magnesem, okej. No, to też można w sumie. Dlaczego by nie? Co tu się stało? Ona sobie śpi, a on jest smutny. Masz pieroga, nie będę taki. <laughs> Dobra, reakcje zarąbiste po prostu. Okej. Się głupio jeszcze śmieję do tej. Aha. No i co? Co teraz mogę zrobić? <laughs> To jest sposób, pamiętajcie, nie róbcie tego w domu. <clears throat> On się zrąbał, no ludzie. Idź dalej. Ale on chyba nas nie widzi, on tutaj jakieś wigibasy robi. Akurat robi teraz cardio, no wiecie, no na masę już poszedł, no to teraz czas na rzeźbę. Nie bądź bocian, ćwicz nogi! On ma widać takie jakieś chude, no tańczy w ogóle jakieś tańce azjatyckie. Dobra, idziemy. Pyk. No debil po prostu skacze na jakiś debilizm. A tu widzę jakiś duży pomost. Tak, faktycznie duży. Jedym! Dobra, jadymy.
I co? Wiedziałem, że się wyrąbię. O, czołgamy się. Na czworakach, proszę państwa. Do wyjścia. Tak. Tu jakieś dzwonki są. Spoko, do babuni. Z buta, a co tam? Nie będziemy dzwonić w ogóle do niej. A po co by to? Kto to w ogóle wymyśli taki dzwonek? Po co to? Po co to komu? Co to mam zrobić? Aha, dźwigienkę. Proszę wziąć to. No. No, proszę to odpalić. No, ja tu muszę wejść. No, drzwi zostały otwarte, nieważne w jaki sposób, że chata jest rozwalona, nieważne, przyszedłem po pierogi w końcu. O, co się dzieje? I zdemaskowała go i... co? I o co tu chodzi? Że babcia jest... Znaczy wilk jest wilkiem, a babcia babcią. Aha. I nasza postać też miała maskę! Ale ona została z tobą. Niestety sobą została. No i to na tyle. Ja dziękuję wam za uwagę. Czekajcie na kolejne oczywiście filmiki z gier. Jak na przykład z takiej Troll Tale, coś takiego. Przygody trolla w każdym razie. No, więc zapraszam was do oceniania, komentowania. Piszcie, co mogę zmienić w tych odcinkach, a co nie. A ja się z wami już żegnam. Na razie, cześć i czołem.